Jeżeli kiedykolwiek czułeś ból pleców lub kłucie kręgosłupa wysłało Cię do łóżka na przymusowy urlop, ten odcinek jest dla Ciebie. Wyjaśnię Ci, skąd biorą się tak zwane wypadające dyski i dlaczego ruch jest najlepszym lekarstwem. Cześć! Miło mi, że słuchasz mojego podcastu Dobrze niedźWIEDZIEĆ. A o czym dobrze niedźWIEDZIEĆ? O tym, jak skutecznie zadbać o swoje zdrowie i nie zgubić się w gąszczu milionów metod treningowych i sposobów żywienia. Bo zdrowie masz tylko jedno. Wiem, że czas jest Twoim towarem deficytowym, dlatego nie będę mówić długo. Zapraszam, Aleksandra Albera. Bardzo mi miło, że słuchasz szóstego odcinka mojego podcastu, w którym powiem, skąd biorą się problemy z kręgosłupem. Zanim jednak przejdziemy do problemów, zacznijmy od podstaw. I odpowiedzmy sobie na pytanie, czy nasz kręgosłup powinien być prosty. Wręcz przeciwnie, nasz kręgosłup powinien być w naturalnych krzywiznach, które pozwalają mu na przenoszenie większych obciążeń niż te, które mógłby przenosić, niż gdyby był idealnie prosty. Te krzywizny to lordozy, czyli naturalne wklęśnięcia, i kifozy, czyli naturalne wypukłości. Dopuszczalny jest pewien zakres kątowy tych wklęsłości i wypukłości, a przekroczenie tych zakresów kątowych, czyli albo wypłaszczenie, albo pogłębienie krzywizny dowolnej, może powodować dolegliwości bólowe wskutek tego, że kręgosłup, jego poszczególne elementy będą się przemieszczać w niekorzystny sposób. Jednak o tym powiem za chwilę. Najpierw spróbuję zarysować, jak ten kręgosłup powinien nam się układać. Zaczynając od głowy, od odcinka szyjnego, tam mamy naturalną lordozę, czyli wklęsłość. Idąc niżej, między naszymi łopatkami, mamy odcinek piersiowy kręgosłupa, który powinien być delikatnie wypukły, czyli szukamy takiego naturalnego, delikatnego garba. No i w końcu odcinek lędźwiowy, który zaczyna nam się nad łopatkami, będzie się kończył gdzieś powiedzmy w okolicy kości krzyżowej. Tam mamy naturalną wklęsłość. Oczywiście mamy jeszcze ten koniec kręgosłupa, kości krzyżowe, kości ogonowe, jednak na tym nie będę się skupiać, bo ten odcinek kręgosłupa raczej rzadko powoduje problemy. Wiemy już więc, jak mniej więcej układa nam się kręgosłup jako całość. Powiedzmy więc, jak zbudowane są jego poszczególne części.
Kręgosłup zbudowany jest z kręgów i dysków. Każdy kręg to jest osobna kość. Tak więc w odcinku szyjnym mamy 7 osobnych kości, w odcinku piersiowym mamy ich 12, a w odcinku lędźwiowym tych kręgów mamy 5. Każda z tych osobnych kości przełożona jest miękką, niekostną strukturą, czyli dyskiem. Dysk pewnie jest Wam znany, bo dość często kolokwialnie mówi się o wypadnięciu dysku, który tak naprawdę nam nie wypada, tylko się wylewa, o czym powiem za chwilkę. Dysk zbudowany jest z jądra miażdżystego, takiej galaretki, otoczonej tą kolagenową, włóknistą strukturą, o której mówimy pierścień włóknisty. W wyniku przemieszczania się kręgów względem siebie dochodzi do ucisku tej miękkiej struktury dysku, który de facto jego zadaniem jest zapobieganie ocierania się kości o kość, tak? Bo wiemy, że kręgi to są osobne kości i nie chcemy, żeby one bezpośrednio o siebie ocierały. Z tego samego powodu mamy chrząstki i stawy. Chcemy unikać tarcia kości, bo one, gdyby miały się stykać, to wzajemnie by się ścierały i niszczyły. Więc jeżeli te kręgi przemieszczają się względem siebie tak, że uciskają ten nasz dysk i uciskają go przez długi czas, jądro miażdżyste, czyli ta galaretka, będzie się przemieszczać po pierścieniu włóknistym i w konsekwencji ta nasza galaretka może się albo wylać, albo na przykład zacząć uciskać bez wylania, zacząć uciskać jeden z nerwów otaczających kręgosłup. A tych nerwów jest bardzo wiele. Może również przemieścić się w tą stronę, by zacząć uciskać rdzeń kręgowy, co jak wiemy może doprowadzić do bardzo poważnych konsekwencji, na przykład do tego, że nie będziemy mogli chodzić. Zanim jednak dojdzie do tych co bądź nie bądź poważnych konsekwencji, galaretka przemieszcza się po pierścieniu włóknistym, który nie jest unerwiony, więc my tych zmian do momentu, kiedy dolegliwość przekroczy obrys kręgosłupa, nie czujemy. Możemy mieć więc pewne zmiany zwyrodnieniowe w kręgosłupie, które nie powodują dolegliwości bólowych i na przykład dowiemy się z jakiegoś czy rutynowego, czy robienie, dowiemy się o nich z jakiegoś rutynowego badania, czy robienia, czy prześwietlenia robionego w zupełnie innym celu.
Ale my ich nie czujemy, tych dolegliwości, co jest normalne i zasadniczo te zmiany nie są groźne, o ile nie doprowadzimy do ich pogłębienia i ucisku na nerw czy na rdzeń. Należy więc po prostu dbać o kręgosłup. Każdy z nas takich zmian zwyrodnieniowych pewnie kilku się dorobił albo nie należy się przejmować tymi zmianami zbytnio, tylko po prostu dbać o kręgosłup. Jak więc dochodzi, powiedzmy więcej więc o tym, jak do tego zwyrodnienia, do ucisku na nerw lub po prostu do przemieszczania jądra miażdżystego tam, gdzie byśmy nie chcieli, w ogóle dochodzi. Jądro się nie przemieszcza, dysk jest w swoim idealnym, w żaden sposób nieuciskanym ustawieniu, jeżeli stoimy idealnie wyprostowani, a nasz kręgosłup jest w neutralnych krzywiznach, kifozach i lordozach. Nie oznacza to jednak, żeby zapobiegać deformacjom kręgosłupa i dolegliwościom bólowym zawsze musimy być idealnie wyprostowani. Przeciwnie, kręgosłup jest tak stworzoną strukturą, żeby mógł się ruszać, żeby mógł się zginać, prostować i rotować. I to jest dla niego dobre i jest to kluczowy, ruch jest kluczowy dla zdrowia kręgosłupa. To, co jest dla niego niedobre, to bycie zaregulowanym w ustawieniu, które powoduje długotrwały ucisk dysku i przemieszczanie się jądra w dowolną stronę. Czyli na przykład długotrwałe siedzenie, a siedzenie będzie pozycją, której nasz kręgosłup nie będzie w naturalnych krzywiznach, cały czas jakkolwiek byśmy się nie starali, więc długotrwałe, kilkugodzinne siedzenie bez przerw ruchowych, bez regularnego, codziennego ruchu może prowadzić do bólu i zwyrodnień. Jednak czy zawsze ból pleców ma oznaczać to, że nam coś się z tym dyskiem dzieje, czy dochodzi do sekwestracji, czy do przepukliny? Nie musi. Czasem ból w plecach pojawia się z powodu napięcia mięśniowego. Jak wiemy, w plecach nie ma tylko kręgosłupa, jest też mnóstwo, mnóstwo mięśni, które napną się jako pierwsze, ochraniając sam kręgosłup przed deformacją. Dlatego napięcie mięśni jest pierwszą oznaką tego, że z kręgosłupem coś się dzieje niedobrego, ale na plecach mamy tyle różnych struktur Blisko są też barki, że ból gdzieś w rejonie pleców nie zawsze musi oznaczać problemy związane z kręgosłupem. Jak więc pozbyć się bólu pleców bądź bólu kręgosłupa? Po pierwsze, nie lecieć w pierwszej kolejności do lekarza, tylko skonsultować się z fizjoterapeutą, terapeutą ruchowym, który najprawdopodobniej będzie mógł nam pomóc, być może znaleźć źródło problemu i odebrać zalecenia. Jeżeli ten specjalista wyśle nas do lekarza albo na badanie dodatkowe, wtedy oczywiście wizyta u lekarza jest słuszna. Często jednak fizjoterapeuta czy terapeuta jest w stanie, skupiając się na poprawie mobilności kręgosłupa i sile samego gorsetu mięśniowego, rozwiązać nasz problem lub go zminimalizować. W końcu należy pamiętać, że ból nie jest problemem. Ból jest sygnałem tego, że mamy jakiś problem w naszym układzie ruchu i to ten problem należy rozwiązać, a nie faszerować się środkami przeciwbólowymi, które naszego problemu nie rozwiążą. Warto też, żebym powiedziała, że operacja kręgosłupa jest absolutną ostatecznością i wiem to zarówno od fizjoterapeutów, moich kolegów, terapeutów, a i od lekarzy, że operacja jest naprawdę, podkreślam to jeszcze raz, absolutną ostatecznością, która zazwyczaj wywołuje kaskadę dalszych problemów. Bo operacja usztywnienia kręgosłupa, usztywnienia chorego odcinka zawsze będzie powodować dalsze problemy i kompensacje i niestabilności w odcinkach wyżej lub niżej od miejsca tej operacji i koło będzie nam się zamykało. Jeżeli bolą Cię więc plecy, a nie masz czasu na trening, to w pierwszej kolejności polecam Ci zmianę hierarchii wartości i znalezienie czasu na wizytę u terapeuty, u fizjoterapeuty, bo konsekwencje zignorowania tego problemu zajmą Ci znacznie więcej czasu. Niemniej jednak, jak mówiliśmy z Wiktorią w poprzednim odcinku tego podcastu, zachęcam Cię do posłuchania odcinka numer 5. Dobrze dobrane ćwiczenia przyniosą efekty nawet przy 10 minutach dziennie. A jeżeli chcesz po prostu zadbać o swój kręgosłup, wybierz zdrowy ruch, który nie będzie zbyt obciążający i nie będzie powodował dolegliwości bólowych. Oczywiście zawsze warto się skonsultować ze specjalistą, trenerem czy fizjoterapeutą, czy dany rodzaj wysiłku jest dla nas dobry, w szczególności jeżeli wracamy do ruchu po latach Bez ruchu, bo wtedy najłatwiej o jakieś kontuzje. Jeżeli jednak nie zdecydujesz się na konsultację i rozpoczniesz jakiegoś rodzaju treningi, często jest to na przykład bieganie, albo jazda na rowerze, albo trening na siłowni i po tych treningach dolegliwości się pojawią, nie rezygnuj z ruchu, bo to nie ruch Ci szkodzi, tylko jakaś nieprawidłowość, która daje o sobie znać na skutek większego obciążenia. Ta nieprawidłowość w układzie ruchu na pewno pojawiła się albo miała gdzieś swój zarodek podczas tego czasu, kiedy Ty się nie ruszałeś i na skutek tego, że dołożyłeś obciążenie, czyli zacząłeś biegać, zacząłeś chodzić na siłownię, ta nieprawidłowość się albo pogłębiła, albo po prostu dała sygnał bólowy, że coś nam się tutaj dzieje nie w porządku. Znowu wracam do tego, że to nie ból jest problemem, tylko to, co ten ból powoduje. Dlatego wtedy, jeżeli rozpocząłeś ruch i czujesz po tym ruchu dolegliwości, nie mów sobie, ruch jest nie dla mnie, tylko udaj się do specjalisty, fizjoterapeuty lub terapeuty ruchowego lub trenera medycznego. Kończąc już dzisiejszy odcinek podcastu, na chwilę odejdę od głównego tematu, jakim jest kręgosłup, i polecę Ci 69. odcinek innego podcastu, bo podcastu Owsiana, w którym Justyna rozmawia z Michałem Stawickim. Ten odcinek zainspirował mnie do stworzenia nowego nawyku, uważam, że zdrowego. Jest to dobry nawyk może nie dla zdrowia fizycznego, ale dla zdrowia psychicznego, które się ze zdrowiem fizycznym ściśle łączy, jakim jest pisanie wdzięczniczka, czyli po prostu codzienne zapisanie sobie rzeczy, za którą jesteśmy wdzięczni. Ten nawyk, jak twierdzą rozmówcy w tym odcinku podcastu Owsiana, potrafi z pesymisty zrobić optymistę. Ja osobiście uważam się za optymistkę, jednak od kiedy piszę ten wdzięczniczek, czyli zapisuję sobie codziennie, za co jestem wdzięczna, jakoś mój nastrój się poprawił i jakieś takie sytuacje, powiedzmy, niemiłe, które jednak muszą być częścią naszej codzienności, nie da się tego uniknąć, mają dla mnie, powiedzmy, mniejsze znaczenie, nie powodują tak długotrwałej zmiany mojego nastroju. Jako bonus do tego odcinka klasycznie na grupie Dobrze Niedźwiedzieć załączam Ci zdjęcie 3D kręgosłupa oraz zwyrodnień dysku, tak żebyś mógł zobaczyć to, co próbowałam opisać podczas tego odcinka. Te zdjęcia są z aplikacji Human Anatomy 2021, którą możesz pobrać na App Store, jeżeli oczywiście chcesz zapoznać, więcej się dowiedzieć z anatomii człowieka. To jest dobre rozwiązanie, mobilne i zawsze pod ręką. Żeby też nie zostawiać Cię bez rozwiązań dla zdrowia Twojego kręgosłupa, Twoich pleców, zapraszam Cię do zasubskrybowania mojego wideobooka, w którym znajdziesz ćwiczenia dla zdrowego kręgosłupa. Na dniach będę tam wrzucać kolejne ćwiczenia. Zaznaczam jednak, że nie są to ćwiczenia indywidualnie dobrane ze względu na formę i są to raczej ćwiczenia prewencyjne niż lek na już istniejący problem bólowy. Link do subskrypcji wideobooka znajdziesz w notatkach do tego odcinka oraz na grupie Dobrze Niedźwiedzieć, gdzie bardzo dużo tych ćwiczeń już jest zamieszczonych. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, bardzo proszę, zasubskrybuj mój podcast na Spotify lub dowolnej innej aplikacji, w której słuchasz tego odcinka, a jeżeli możesz, zostaw recenzję na Apple Podcast lub komentarz na YouTubie. Dzięki temu te treści dotrą do szerszego grona, poza tym sprawi mi to wielką przyjemność. Do usłyszenia w następnym tygodniu. Moim gościem będzie Julia Kołużna, z którą porozmawiam o tym, jak ludzie trenują w Nowym Jorku. Do usłyszenia.